Siemano, siemano widzowie. Dzisiaj gramy na averhub kropka p l. Zaczęliśmy tu wczoraj grać. Wczoraj miałem stąd live'a i dostałem donate'a. No i trochę dużego, bo cały szalker y, kluczy. No patrz, czekajcie. Kurde, czekajcie. Czekajcie. Mamy ich tyle aż. No. O, o. E, w opisie będziecie mieli nick y, gościa, który mi to dał, bo on kończył ogółem E D i mi to dał wszystko, więc no, zapraszam do openingu.
A on już napłynął.
Padnę! Ej, bo ja padnę, ja dużo rankingu stracę.
Widzowie, czekajcie, czekajcie tutaj.
Ale ty, nie typy, ej,
Widzowie, czekajcie, bo tutaj się drą. Mm, mm, mm. Dobra, widzowie, robimy opening. Kto chce zobaczyć opening streama, patrzcie.
A jaki opening? Co ty tam masz?
No, parę staków kluczy takie.
Ale jakich kluczy?
No, półtorej staka anarchicznych, trzy staki epickich, no ok.
To jest gówno przecież. Dostał, dostał bombę.
Dobra.
C, bania, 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 albo nie, jeszcze nie zmienię. Dobra, bij.
Dobra, otwieramy. E, rozgotowana kusza, cztery koksy anarchiczne. Ja bym to trochę przyskipował, bo to trochę dużo tego jest. Dobra. Dobra, lecimy. Pierwszy szalker już. Mm. Czekajcie, co by tu to włożyć do tego? Te anarchiczne sety to będę wrzucał ich chyba. Zaraz wam pokażę, co ja dostałem. Ten, od tego typa. Zaraz wam tu pokażę. Wrzucę to takie główne rzeczy i otwieramy dalej, co? Lewe jajko, zaczarowania. Spamimy, spamimy, spamimy. To nie ma co się bawić. Bo mamy znowu. Kurde, tu potrzebuję dużo shulkerów, widzę. Kurde, <laughs> dużo tego widzowie. Nie spodziewałem się, że aż tego tyle będzie. Myślałem, że trochę mniej tego będzie, ale jak, jak widzę, dużo tego. Wędka. O, siekiera. Kurde, ile tego jest? Za dużo, za dużo. Aaaa. Lecimy, lecimy, lecimy.
Lecimy, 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 lecimy. Kurde, ale dużo. Pyk, pyk, pyk. Kurde, dużo tego. Nie wiedziałam, że aż tyle tego będzie. Miejsca już tutaj nie mam powoli. Kurde, ej widzowie, bo nie mamy <laughs> miejsca w shulkerze. Nie mam już shulkerów. Widzowie, pierwszy problem. E, widzowie, spytam się moich kolegów, czekajcie. Albo nie. Dobra, poradzimy sobie chyba, co nie? Um, <laughs> chyba sobie po... Czekajcie, muszę shulker. Sklep za czas. O, mamy shulker, dobra widzowie. Opening jest kontynuowany. Tylko tutaj trzeba trochę miejsca zrobić. Ma, lecimy. Włączę. Lecimy, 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 lecimy i nie śpimy. Dobra, tutaj trzeba wrzucić do kosza parę rzeczy. Takich słabych. Dobra. Ile my mamy epickich? O, już dwanaście, dobra. Dobra. Mm, kosz. Co anarchiczne te sety, to ja mam ich dużo, zaraz wam pokażę, widzę. A teraz wam pokażę. Jakie, ile ja ich dostałem. No, parę shulkerów, więc za bardzo nie potrzebuję ich. Dlatego ja wyrzucam na kosza. Więc mam no dużo na zapas. A wkładamy wszystko. Kurde, widzowie, miejsca nie mamy. Cyk, tutaj, o dobra. Mm, rzadkich. Rzadkich za bardzo nic nie ma fajnego, są anarchiczne. Marchewkowe. Otwieramy, otwieramy! Dobra, czekajcie. Czekajcie. Muszę tutaj pochować tej item, bo za dużo ich. Jest ich po prostu za dużo. Jezus, ale opening. Kurde. Dzisiaj... Albo nie, nie wiem. Ale otwieramy, otwieramy! Dobra. Zrobimy sobie miejsce.
Pyk, pyk, pyk. I teraz do Falkera. Mm, widzowie, za bardzo miejsca nie mamy. Sklep, sklep za... Nie, sklep za czas. Kurde. Czekajcie, musimy Falker ogarnąć. Ej, widzowie, spytam się moich kolegów.
Tu będą.
Ej, dobra, chce ktoś dać y, falkery, bo mamy problem, miejsca nie mam. Dzięki.
Nie bardzo.
Ma ktoś dodania?
Dać trzy szalkery za jakieś fa- fajerwerki i itemy jakieś.
No dobra, to później ci dam to.
To marchewką kuszy mi daj.
Dobra, to dawaj.
Chodź yy, pod skrzynki.
Trade'a wyślij. Dobra, widzowie, mamy. Będziemy mieli gdzie.
Ej, cór, cór, córka, córka.
No.
Ej, dobra, no bije się one v one i się kryją ludzie.
Ej, musisz bić trochę więcej ranku jak coś. Bij trochę więcej ranku.
Co mówisz?
Bij trochę więcej ranku.
No wbiję za chwilę, ja mam teraz takie itemy. Dobra, mutuję się, dobra, widzowie. Dalej otwieramy. Otwieramy dalej. Mamy falkery od kolegi, widzicie. Jaki dobry dał falkery. I lecimy chyba dalej. Gdzie ja klucze schowałam? A tu. Jezu, a ja, gdzie ja klucze schowałam? No, znikły. Jezu, jaki jestem. Gamoń. Tu jeszcze mamy kluczyki. Dobra, jeszcze trochę kluczyków. Jeszcze się trochę pobijemy, bo ten film będzie za krótki trochę, więc jeszcze będzie, się pobijemy pod koniec openingu. Trochę. Z moją ekipą, że tak powiem. Tylko miejsca nie mam. Kosz. Chcemy. Klucze rzadkie. Spamimy, spamimy! Dobra, klucze A F K teraz. Jezus, to jest powalone, ile tego jest. Ja cię kręcę. I otworzyliśmy wszystko. Ja cię kręcę.
piętnaście płaczę.
No.
Chciałbyś mi pożyczyć nielotkę, kolego?
Mm, nie wiem, może później.
Jakby ja ci ją oddam za niedługo. Po prostu idę do endu i ja ci zabiję ludzi.
Może później.
Nie, nie zabijesz na nielocie.
Ale nie, nie, nie będę knokał, nie. Ja to będę inaczej robił.
Ale nie, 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 nie zabijesz ludzi na nielocie.
A w jakim sensie? Ja nie, nie biorę ich do Voida.
No, jak chcesz, to weź zrzuć. No ta, ale to lecimy razem, to patrz.
Ja nie biorę ich do Voida.
To ty dajesz nielot.
Dobra, Jezu. Oni się tam drą. Nie ma co z nimi gadać. Chociaż pogadamy zaraz z nimi, bo... Idziemy i się klepać. Czekajcie. Kurde, problemy, problemy. Dobra. Dobra, czekajcie. Warp eventowa rzucam trzy wędki surfera, jak coś.
Po co mi wędki surfera?
Po co mi trzy wędki?
Nie wiem.
Tym bardziej surfera.
Dasz? Mogę ci dać.
Chodź. Ale ja nielotkę chcę, ja chcę nielotkę.
Albo...
O to później może.
No proszę teraz.
No później.
No ja się pobiję z rodynką, my zabijemy ci drugą nielotkę. Bo my tacy dobrzy jesteśmy w to.
Dobra. Dobra, widzowie, o, on jest odklejony. Pomyślę, może mu dam tego nielota. Mm, mm, mm. Zobaczymy. Dobra, to co? Czas na klepę. Się chwilę pobijemy, coś pozabijamy, coś ten teges. Tak, tylko gdzie ja mam szalkę z moimi domami? A tu jest. <laughs> Nie mam szalkę z moimi domami, to jest dobra. Bierzemy wszystko. Pyk. Zakładamy. Kurde, jakieś typy, dobra. E, zakładamy. Pyk. Pyk, tutaj cyk. Pyk. Bierzemy L-kę. Choć wiem, że tu używać nie można, ale zawsze mam. Pyk. Bo mamy wszystko. Ułożymy sobie tutaj. O, mamy... Ale dodatkowy falkę. Dobra, git. Pyk. Pyk. Czekajcie. Pyk. Ym. Bra, tutaj tak, tak, tak.
Mm, można tego w sumie. Dobra. Mamy chyba wszystko. W ogóle, Jezu, ile tych itemów jest, to jest powalone. Ja nie wiem, jak ja to ułożę przecież. Nie wiem. Po prostu nie wiem. Dobra, lecimy się klepać zaraz już. A ktoś idzie się klepać na eventową.
Ej, poczekaj, poczekaj, nie, nie butuj się.
Ja te, to pomóż mi!
No.
Córka!
Gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie?
Dasz mi tą milotkę.
Idę, idę do spawna! Bo one dwa na jeden robią.
No, po odcinku.
Ja zabiłbym dwa szczęście. Taki ten bym zabił. Zabiłbym drugi Excalibur dla ciebie. Córka.
Dobra.
Daj, <laughs> od spawna.
No, mówię ci później.
No to ja będę bił, to ja, to ja ogarnę sobie Excalibur. <laughs>
No proszę teraz.
No to zaraz ci w ogóle nie powiedzię.
Dobra, zaraz.
Dobra, widzowie, się klepiemy tutaj.
Co ty film nagrywasz?
No.
No.
Przecież mówiłem, opening.
Nie wiem po co, jak ty masz pięciu widzów. <laughs>
No i...
Nie wiem, a sły- słychać moją kuzynkę czy nie bardzo?
Ale że ten zero zero N takim gównem jest, że nie wyrabia?
Mm, no nie wiem, ja się dopiero odmutowałem, więc...
Ej, czy, ej, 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 stary.
No co tam?
Mam pytanie. Masz dać tego? Yy, masz dać rózgę?
Spójrz, jaki prosto piękny.
Nie mam, sorry, biedny jestem.
Ej, podmiot, masz dać rózgę? Podmiot.
W ogóle widzowie nie mam.
Chodź, odejdź, odejdź, bo nie słyszę nic przez te dźwięki. Chodź, chodź. I mi powiedz teraz to.
Dobra.
Ja, ja mogę dać.
Dobra, klepiemy się, kurde. Bomba, bomba. Tutaj zmutowałem się, bo oni tam się krzyczą, moi koledzy. Dobra, ginie, ginie, ginie. Kurde, przeżył.
A jak dużo. To jest topka.
O, ja mam najwięcej, prawda?
Prawie zginął.
Nie no, on, on jest top jeden, on jest top jeden.
No chłopie.
No, no, no.
Nie widzisz, tylko na odwrót. <laughs>
No.
X Y Z.
Dobra.
Ej, stary.
Czekajcie, secika się zmienię. Kurde. Lipa. Dobra, jest git. Klepię. Ale żeby tak z dwa v jeden? Kurde, tutaj trzeba uciekać.
To jest najlepsze w ogóle.
Cynamon!
O, chcesz mi coś dać? To chętnie zaakceptuję.
Biją mnie. Dobra, schowałem się w koledze.
Nie.
Ej, chcesz do klanu?
Nie.
zero zero N jest takim gównem.
Cynamon, ratuj.
Chcesz do klanu?
Mogę.
To mnie dodaj, że usunę klan.
Czekaj, czekaj, bo mnie jakiś ten...
A w sumie ja mogę wam podać, ja mam najlepszy klan.
Weź.
Bombię go, tego typa.
O chłopie, ty masz chłopie...
Ma Excalibur.
Dominacja to. Szczególnie z twoimi punktami to jest taka dominacja.
No, no, no.
Kurde.
No.
Chłopie, cynamonik dodajesz do klanu kos?
Czekaj, czekaj, bo ja mam tu.
Ej, spierdzielaj tym grubasem śmieciem.
Poczekaj, bo ja to
Chodź, chodź tam w róg, bo ja...
Dobra, o kurde, zeramy.
Spoko.
<laughs>
Chyba jak leci. Dodaj mnie do klanu. Dobra. No tylko mnie ktoś hitnie, to macie...
Masz klan, masz klan, masz klan.
Nie mam klanu, usunąłem.
Masz.
O kurde, widzowie.
Ty, ty podmiotem!
Cynamon, cynamon, ratuj.
I...
Mówiłem!
Nie, przepraszam, ja nie chciał.
Śpiewaj.
Ej, bo my trzech goni. Pomocy.
Poczekaj, cy... nie, nie bij się, nie bij się.
Cynamon set mi zaraz padnie.
Czekaj, bo bije mi kolegę.
Ale chłopie, ten zero zero N S mnie.
Ja muszę seta zrepać.
Dajesz go, wierzę w ciebie.
Skibidi, skibidi.
Czekaj, opuszczę klan.
Jezu, widzowie, co tu się odwala, ja nie wiem.
No, chodź się. Ej, chodź.
Chyba nie hitnemy.
Cynamonek usunąłem, dodaj mnie.
Repair, ale dobra, mamy, widzowie, zrepane. Teraz mogę ich walić.
Ej, masz Discorda?
O, tutaj ktoś ginie. Widzowie. Nie, nie wiem, czy się wklejał w sumie.
Da, we, weź tam, zaakceptuj.
Żebym podbiegł po ten miecz.
Lecimy, lecimy.
Dobra.
Nie no, po chuj mnie bijesz. Ej, chcesz mi pomóc?
Ale to jest mój członek klanu.
A klepiemy go, widzowie.
No i Sigma.
Klepiemy, klepiemy.
No i Sigma, stary. Repnij seta.
Jezu, widzowie, widzieliście to? Jedno, jedno serce.
Wbijamy topkę klanową. Wbijamy topkę klanową. trzydziesta piąta.
Skibidi, skibidi.
Chodź tutaj.
Buenos dias.
No, po, po co mnie bijesz? No.
Bo mogę? <laughs>
No. No.
Jezu, widzowie.
Chcesz ciągnąć czy...
O kurde. Nie wiem, co te widzowie się odwala za bardzo. Mm, mm, mm. O kurde, ty, tutaj typy. Chyba mogę cykać tych pereł, mam tyle i że to się w dupie nie mieści tyle mam tych pereł.
Sorry, sorry, Cynamon. Dawaj go, on jest free, free, free. Jak to jest mój widz, to sorry, ale... Free, bo jest nas dwóch i... Zamroziłem, dawaj, dawaj, dawaj. I teraz tyle pereł, że mogę ich cykać nieskończoność. Tyle ich mam. Hitnęliśmy widzowie. Zabijemy, zabijemy. Nie! Ginie typek. Kurde. Nie udało. Widzowie, teraz on mnie bije. Nie chcę.
Ajajaj, chyba dedasz.
Niestety mi nie udało się. O! Widzowie, jakoś dostałem się tu. Chorusa nawet nie wiedziałem. Czekajcie, ucieknę stąd. A dobra.
Ej, chyba wam się udało. Nie. Dobra, oni się nawzajem tam nawalają.
To, to, to. Kolega mi pisze, czy mu dam mu tą wędkę. No, na razie nie. Na razie mu nie dam chyba, no. Dobra, lecimy tu na kogoś. Co?
Nie odechciało ci się jeszcze?
Co?
Serio?
Bo się zaraz, zaraz się rozłą...
To budzi córkę. O, córkę daj.
Zaraz się rozłączę. Mówię ci, że po, po odcinku.
No to daj!
Zaraz ci w ogóle nie dam.
Dobrze.
No właśnie, to.
Taki kolega.
No bo nie wiem, chcę odcinek skończyć.
Taka kolega.
O, jakiś Paweł, idealny team.
Zbanię cię przecież.
Nie, nie zabieraj mi go. Ja, ja go sobie wziąłem. No córka, szmato.
Eee! Sorry, to walimy się na easy idiot. <laughs> Trochę odkleiło go. Odkleiło. Czekajcie, ile jest już odcinka? A, już można w sumie skończyć. To zaraz będziemy w sumie kończyć. To ja już mówię zoram. Kurde, o nie. Ma Excalibur, no to mam przewalone.
On mnie goni, on mnie nie odpuści. To widzowie lekko lipy. Chorus.
<laughs>
E, podmiot.
Widzowie lipa. Nie. Nie, ej, totem miałem. Kurde. Dobrze było, widzowie. To co? Chyba by, będziemy kończyć podsumowanie. No parę folkerów i temów. No w sumie nie parę, chyba cztery to dużo. Zaraz se po odcinku to poukładam, bo trochę, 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 no, żeby to, no, trochę porozrzucane te itemy są. To co, chyba dziś, na dzisiaj kończymy odcinek. Mm, nie wiem, co to jeszcze jest. No co, no to naura wszystkim. A, jeszcze mogę wam jakiś konkurs zrobić, czekajcie. Chcecie? E, o, wiem, na Elkę konkurs. Trzeba napisać swój nick, e, swój nick w Minecrafcie, dać suba i lajka i napisać jakiś miły komentarz. No to co? Naura!